Co widzisz na zdjęciu? Zaniedbany dziennik, glebę, kije. Zaznaczyłem odpowiedź kije. Przedmiot S C P sześć tysięcy siedemnaście. Klasa obiektu Euclid. Zdjęcia z ostatniego katalogu skatalogowanego slajdu. Zdjęcia z ostatniego skatalogowanego slajdu. Specjalne procedury przechowawcze. Obecnie niemożliwe jest ustalenie źródła S C P sześć tysięcy siedemnaście i jak, jako takie pełne opanowanie tej anomalii. Z tego powodu każdy pracownik fundacji mający dostęp do centralnej bazy danych S C P powinien rozpoznać się z tym plikiem. Manifestacje S C P sześć tysięcy siedemnaście mogą być wykrywane i przekierowywane przez sztuczną inteligencję opracowaną przez projekt Mover. Proces ten może trwać od trzydziestu sekund w przypadku aktywności anomalii do godziny w przypadku ignorowanej instancji S C P sześć tysięcy siedemnaście. Z tego powodu zaleca się ostrożną interakcję z manifestacją, jeżeli z jakiegokolwiek powodu alnie przekierowuje się z anomalią po dziesię-, po dziesięciu slajdach lub przymusi interakcję z S C P sześć tysięcy siedemnaście. Staje się nie do zniesienia. Zniesienia. S C P sześć tysięcy dziesięć staje się nie do zniesienia. Zdecydowanie zaleca się wezwanie pomocy. Próby pomocy niereagującym obiektem będą podejmować przez ochronę obiektu. W celu uzyskania dalszej pomocy skontaktuj się z członkami projektu Mover. Opis. S C P sześć tysięcy siedemnaście został odkryty trzydziestego września dwa tysiące siedemnastego roku w, w sajdzie Site dziewiętnaście. Od tego czasu pojawia się coraz większa częstotliwość badania jest jego zdolnością od omijania podczas początkowej manifestacji.
Wszelkie firewallie wdrożonych przez Fundację oraz korelacje z centralną bazą S C P. W celu powstrzymania lub pozbycia się S C P sześć tysięcy siedemnaście utworzono projekt Mover, który powstał trzy miesiące po, pier-, po pierwszym zetknięciu się z anomalią. Do ośm-, do osiemnastego li-, listopada dwa tysiące dwudziestego roku wdrożenie sztucznej inteligencji opracowanej w celu wykrywania S C P sześć tysięcy siedemnaście po manifestacji dało najbardziej obiecujący wynik, ponieważ jest ona w stanie przekierować z anomalią do tego pliku. S C P sześć tysięcy siedemnaście pojawia się tylko na urządzeniach podłączonych do centralnej bazy S C P i ma formę quizu wielokrotnego wyboru. Składa się on z różnych paneli złożonych ze zdjęć odpowiadających im pytań z zakresu szeroko pojęcia wiedzy ekologicznej wraz z sześciu checkboxów z odpowiedziami. Zaznaczenie coraz mniej jednego pola wyboru jest niezbędne do przejścia do kolejnego slajdu. Łącznie um, dziesięć tysięcy pojedynczych paneli zostało skatalogowanych przez projekt Mover. Dalsze poszukiwania okazały się bezskuteczne. Pytania pojawiają się w ustalonej kolejności i są uniwersalne, wspólne dla wszystkich manifestacji S C P sześć tysięcy siedemnaście. Jednak niemożliwe jest określenie, która z podanych odpowiedzi jest prawidłowa. Wszystkie osoby silnie dotknięte długotrwałą interakcją z anomalią wierzą, że odpowiedzi zostały zweryfikowane po zakończeniu quizu. S C P sześć tysięcy siedemnaście posiada łagodny wpływ me-, memetyczny na ludzi, który stopniowo zwiększa swoją intensywność przy kolejnych slajdach. Osoby dotknięte stopniowo znajdują się pod przymusem interakcji z anomalnym quizem. Dla dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek siedmiu procent testowanej populacji sympo-, symptomy tego efektu zaczynają być zauważalne na panelu piętnastym, a slajd pięćsetny wyznacza punkt, w którym chęć dokończenia manifestacji S C P sześć tysięcy siedemnaście staje się, się nieodparta. W tym czasie osoby dotknięte efektami przestają reagować na wszelkie bodźce inne niż quiz i może reagować agresywnie na próby oddzielenia się od anomalii. Bez pomocy ludzkiej pod wpływem memetycznego efektu manifestacja S C P sześć tysięcy siedemnaście z pewnością zgniliby, jednak pewne wyzdrowienie jest możliwe przy odpowiedniej opiece.
Dodatek pierwszy. Wywiad po odkryciu. Poniższy wywiad został przeprowadzony w dniu pierwszym dziesiątym w pierwszego stycznia nie, pierwszego, pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku pomiędzy badaczem Anwel Wildi a dozorcą James Smithem, pierwszym dotkniętym obiektem. Wit- A W. Witaj, James. Jestem Anwel Wildi i będę przeprowadzał z tobą wywiad na temat wczorajszego zdarzenia. W porządku. A wy? Powiedz, powiedziano mi, że doszłem do siebie po tym incydencie. Powinien pan być znajomy z protokołu. Proszę podać swoje nazwisko i zawód. J S James Smith. Pracuję jako dozorca od ponad dwóch lat. A F. Dziękuję. Zacznijmy od początku. Opuść pan wczorajszą poranną zmianę z powodu nieznanej anomalii. Odpowiedz mi wszystko, co pamiętasz na ten temat. James Smith. Pracuję tu jako dozorca od ponad dwóch lat. Dziękuję. Zacznijmy od początku. Opuścił pan wczorajszą poranną zmianę z powodu nieznanej anomalii. Odpowiedz mi wszystko, co pamiętasz na ten temat. No, J S. No więc, był jakieś dziewięć minut do siódmej trzydzieści. Sprawdziłem swoje zadanie na P D D, P D I P i wtedy się otworzyło. Wyglądało jak, jak quiz o roślinach czy coś takiego. Miałem trochę czasu do zbicia. Udzieliliśmy tylko kilku odpowiedzi i prawie go ukończyłem. Możesz to sprawdzić. A W. Niestety twój osobisty punkt dostępu w bazach danych został zniszczony podczas twojej walki o współpracę z zespołem ochronnym, ale mówiłeś, że odpowiedziałeś na kilka pytań. Czy czułeś przymus, aby to zrobić? Nie zauważyłeś, że spędziłeś dwie godziny nad tym quizem? Nie wiedziałem. Nie wiem. Może na początku nic nie było. Później wszystko się rozmywa. W porządku, spokojnie. A masz, że... A nie masz żadnych kłopotów? Chcę tylko wiedzieć, co się stało. Czy pamiętasz, na ile pytań odpowiedziałeś? J S. Może kilkaset? Byłem tak blisko. A W. Blisko czego? Do końca. Do wyjaśnień. A W. I to właśnie wzbudziło w tobie złość na ochronę? Że próbowali cię zatrzymać?
Nie pamiętam, ale nie, ale nie czułem się z-, zły, tylko niekompletny. A W, a teraz jak się czujesz? Nadal czujesz się w ten sposób? Ja? Tak. Czy wszystko w porządku? Ja? James porozmawiał ze mną. Rozmówca doznał złamania nerwowego i przestał odpowiedzieć na kolejne wywiady. Był bezbronny. Badacz znać wszystkie wspomnienia. Co widzisz na, zd- na zdjęciu? Zaniedbany dziennik, cynik, gleba odchodzi, gleba odchodzi, kije. Wszystko widzę. Zaznaczyłam wszystkie odpowiedzi. Item. Przedmiot S C P sześć tysięcy siedemnaście. Klasa obiektu Taumil. Coroczny wzrost występowania anomalii. Roczny wzrost występowania anomalii. Specjalne procedury zamknie-, p-, procedury przechowawcze. Informacje o prawdziwej postaci S C P sześć tysięcy siedemnaście są dostępne tylko dla członków projektu Mover i Rady O pięć. Sfałszowany wpis S C P sześć tysięcy siedemnaście oznaczony jako S C P sześć tysięcy siedemnaście F do bazy danych na podstawie incydentu P M jeden trzy, trzydziestego, trzydziestego listopada dwa tysiące siedemnastego roku został dostarczony w celu odkrycia istoty dla projektu Mover anomalii. Tak środki ostrożności pozwoliły na częstsze ujawnianie projektu, projektu Mover anomalii. Takie ś-, ośrodki ostrożności pozwoliły na częstsze ujawnianie projektu Mover, jednocześnie dostarczając uzasadnienie dla jego istnienia i podzielonych zasobów. Kontrolowanie rozprzestrzeniania się silne efekty S C P sześć tysięcy siedemnaście wśród ludzkiej populacji jest uważane za porządne za długoterminowe strategii fundacji, aby osiągnąć takie rezultaty. Jak naj-, najwyższe jest osiągnięcie pełnego opanowania tej anomalii w całkowitej tajemnicy przed pozostałymi organizacjami.
par- paranormalnymi. Obecnie wysiłki koncentrują się na zbieraniu dodatkowych danych poprzez nadzór na kontrolowanych populacji w odizolowanym i pozaziemskim obiektem Fundacji. Ponadto identyfikacja efektów S C P sześć tysięcy siedemnaście w połączeniu z metodami ich regulacji są wciąż podane i doskonałe. Opis. S C P sześć tysięcy siedemnaście został odkryty dwudziestego piątego maja dwa tysiące dziesiątego roku przez doktora Emily Windsor, ówczesną szefów zespołu badawczego, będących zauważonych wzrost częstotliwości występowania nowych anomalii. Co widzisz na tym obrazku? To tylko quiz, prawda? Koniec części pierwszej. Druga część już dziś.